Financial statement. Mm. Będzie ten sam przykład, co w part one, e, tylko chciałam to pokazać w ten sposób, aby było lepiej to zrozumieć. Określimy financial position firmy, czyli e, pozycję finansową danej organizacji. I tutaj mamy mały recap, czyli po lewej stronie mamy to, co należy do firmy, a po prawej to, co musimy komuś zapłacić lub oddać. No i mamy nasz przykład. E, I tutaj jest e, rachunek z całego miesiąca sierpnia. No i ogólnie e, podliczone, co, na co wydaliśmy i co było w rachunkach. Jeden, dwa, trzy pytania, na które musimy odpowiedzieć. Cztery podpunkty, to dodałam. I mamy tutaj tabelkę. I najpierw segregujemy każdy osobno. Tu mamy przykłady, które były w pierwszym pytaniu. No i tak, tu mamy osiemdziesiąt siedem non-current assets. I tutaj co zaliczamy do current assets. No i podliczamy te trzy. I wychodzi nam siedemdziesiąt cztery tysiące trzysta trzydzieści siedem. Teraz obliczymy capital and liabilities. I tutaj mamy dane current liabilities. Proszę, podliczamy te trzy. Wychodzi nam czterdzieści sześć tysięcy sto osiem. Nie mamy danych o non-current liabilities, ale możemy obliczyć kapitał. Do tego potrzebujemy formuły. I to jest jak w matematyce A plus B równa się C, czyli tego nie zmieniamy, tylko y, obliczamy, podstawiając liczby.
I tutaj jest przykład, który już widzieliście, ale to samo tyczy się liabilities and assets, czyli tak to można obliczyć. E, kapitał jest nazwany też jako owner equity. E, to zależy, jaka jest różnica, to ja podam e, tę różnicę w innym filmiku. Czym się różni kapitał od equity, bo to zależy od rodzaju firmy, jaką się posiada, więc to jeszcze będzie. Idziemy dalej. No i tutaj mamy. Wszystko jest podliczone. I kapitał już mamy. Odpowiedzi na pytania. Możecie sobie później to przejrzeć. Ze screenshota na przykład. No. I kapitał jest sto piętnaście tysięcy osiemset jedenaście. Tutaj mamy wyszczególnione. Chodzi o praktykę, żeby y, cały czas powtarzać i zapamiętać, co jest co, czyli y, że inventory, czyli to, co mamy w magazynie, należy do current assets. To jest bardzo ważne, aby posegregować y, tak, jak powinno być, żeby się w tym nie pomylić, więc najlepiej przydaje się do tego praktyka. Tutaj mamy question two. No, dla praktyki, o której mówię, dla ćwiczeń, żeby po prostu utknęło to w głowie. Proszę. I tutaj podliczyłam assets i current liabilities razem z kapitałem. No i z tego możemy stwierdzić, że firma jest ok finansowo. trzydzieści dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dwa to jest assets. No i tutaj mamy podliczenie. No i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłam. Powodzenia w nauce. Pa, pa!